Muzeum-Zamek Tarnowskich w Tarnobrzegu oraz Instytut Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie zorganizowali spotkanie wokół książki zatytułowanej Arystokracja i ziemiaństwo wobec odzyskania niepodległości i budowy zrębów II Rzeczpospolitej. Spotkanie, na które została zaproszona licealna młodzież, odbyło się w Sali Wielkiej Zamku.
3 lata temu w Muzeum Zamek Łańcucie miała miejsce konferencja naukowa, gdzie z całej Polski naukowcy mówili o wkładzie ziemiaństwa i arystokracji polskiej w odzyskanie niepodległości. I pokłosiem tej konferencji książka, która została wydana w tym roku, i promocja tej książki właśnie dzisiaj w naszym muzeum będzie miała miejsce. To miejsce nie jest przypadkowe, ponieważ dzików może stanowić symbol ziemiaństwa, to po pierwsze, a po drugie jest w tej książce również mojego autorstwa duży artykuł pokazujący wkład Tarnowskich i to na przestrzeni kilkudziesięciu lat ten proces odzyskiwania niepodległości.
W książce oprócz artykułu profesora Tadeusza Zycha znajduje się jeszcze kilkadziesiąt innych napisanych przez historyków i naukowców z całej Polski.
Ważne jest to, i ja chcę to bardzo mocno podkreślić, że w gruncie rzeczy książka mówi o świecie, którego już nie ma. My jako historycy rzadko, w zasadzie po II wojnie światowej przez ponad pół wieku był swoisty zakaz mówienia o polskiej szlachcie czy polskiej arystokracji. Po 1989 roku trochę to się zmieniło, ale myślę, że jeżeli popatrzymy na takie grupy społeczne, których już w społeczeństwie polskim praktycznie nie ma, czyli mam tu na myśli ziemiaństwo, Żydów czy inteligencję, to śmiem twierdzić, że jakby proces przywracania ziemiaństwu należnej roli w historii Polski jest chyba najmniej zaawansowany z tych wszystkich grup społecznych, które wymieniłem.
Książka została wydana przez Instytut Pamięci Narodowej w Rzeszowie.
Chcieliśmy zwrócić uwagę na rolę ziemiaństwa polskiego w procesie odzyskiwania niepodległości. Już w zasadzie jest za nami też druga część tej konferencji, ale publikacji jeszcze nie ma. To jest ważna grupa społeczna, która w dużej mierze kształtowała opinię, była taką grupą opiniodawczą, ale też ważną z uwagi na środki, jakie posiadała. Często ci ludzie finansowali z własnych środków różnego rodzaju przedsięwzięcia związane z działalnością o charakterze niepodległościowym. Później, kiedy Polska odzyskała niepodległość, wielu z nich służyło państwu polskiemu, przede wszystkim w dyplomacji, ale także w administracji, w wojsku, bardzo ważne postacie. No i chcieliśmy ukazać pewien etos polskiego ziemiaństwa w kontekście właśnie procesu odzyskiwania przez Polskę niepodległości w latach I wojny światowej i po jej zakończeniu.
Znaczenia ziemiaństwa, jego roli, no i czy rzeczywiście tę swoją funkcję wypełniało. Stąd powstała publikacja. Jak mówię, jest to pierwsza część, druga część konferencji obejmująca okres międzywojenny i wojnę, drugą wojnę światową już za nami. Z tego też pewnie będzie publikacja.
Instytut Pamięci Narodowej planuje też trzecią część konferencji. Ta będzie skupiona wokół tematu strat wojennych i powojennych, zwłaszcza tych związanych z funkcjonowaniem władzy komunistycznej w Polsce.